Witamy.
Jeszcze raz, kurwa.
To jest u...
Pierdalaj tam na S, kurwa.
To jest u... To jest tutaj ur...
Skoro tam nikogo nie ma, papa, pa, jaki kozak, ja pierdolę.
Tu jesteśmy na urbexie.
Dobra, chodź, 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 bo ja nie wiem, gdzie jest ta piwnica, kurwa. Niech mi ją pokaże.
Wbijaj tam pierwszy. I zobacz, i zobacz się tam.
O kurwa, ale głęboka. Weź nagraj. Ej, kurwa, weź włącz, masz latarkę?
Masz, masz latarkę?
W telefonie?
Nie mam. Ja w ogóle pychonu nie dałem.
Dobra.
Nie.
Ej, kurwa, masz telefon z latarką? Mam. Daj!
On ma!
Ale...
Ale ja mam nagrywanie.
On nie może nagrywać i ten. Aż odpalę.
Ale to na YouTube'a idzie.
O, jebany wbił.
O, to chodź Tobiasz z nami.
A chyba mu tam się nie, nie udało.
Idź. Psy?
Nie.
Dobra, ej Tobiasz, idź, idź latarkę.
Jaki? Dawaj latarkę.
Ja pierdolę tamten.
Ho.
I chodźcie.
Do zapalara do grotu, bo nie mam telefonu.
No.
O kurwa, są schody.
No. I to zaraz zawaliło.
Ja się boję, kurwa, tu chodzić.
Przejdziesz, zobaczysz tam?
I chuja nie jest zawalona.
Dobra, to ja idę.
Ona jest tak kurwa dojebana w kosmos, że to jest masakra. Zobacz, kurwa.
O kurwa.
Ona jest tak dojebana, że to jest przechuj, no nie?
O nie, ej! Można tu wbić.
To można tam wbić, tylko kurwa poczekamy na Białasa.
Już.
Białas tam będzie miał kurwa telefon i krótkofalówki nam przyjdzie kurwa znowu.
Chodź. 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 Ławeczka.
Co to jest?
Jesteśmy tutaj na końcu tego urbexu. I dopiero minuta trzydzieści.
Ale chuj tu jest kurwa.
Ale chodź zobacz.
Dawaj do piwnicy się spierdalamy.
Z białasem, z białasem.
No kurwa cyka jebany.
Tam nie ma schodów.
Ale z białasem.
Ja nie ma. Tam wchodzę.
No co kurwa?
No czemu nie ma?
Co? To prowadzi to gdzieś?
Gdzie to prowadzi?
O kurwa.
Tam w pizdu czy gdzieś?
Ej, Buba, zejdziesz, z- zejdziesz?
Tu i tu. Włazisz pierwszy? Z latarą?
Z latarką.
Ej, dawaj zapalarę kurwa, bo żeś mi zajebał. Ja też mam taki zwyczaj.
Dobra, bo